Witam na kanale Osiągalna Sylwetka, z tej strony trener Rafał Ron. Dzisiaj materiał o redukcji tkanki tłuszczowej i myślę, że będzie bardzo ciekawie, ponieważ chcę zaproponować taką jedną z metod redukcji tkanki tłuszczowej. Zapraszam! Otóż jeżeli chodzi o redukcję tkanki tłuszczowej, to jak pokazuje nasze społeczeństwo, wiele osób chce zrzucić tłuszcz, ale niewiele prezentuje odtłuszczoną sylwetkę. Z tego wniosek taki, że jeżeli odtłuszczenie sylwetki byłoby tak proste, jak się ludziom wydaje, to każdy by chodził z odtłuszczoną sylwetką. Okazuje się, że mimo że od strony sportowej, kulturystycznej jest to najprostszy proces, jednak osobom niezwiązanym z tematem stanowi do, dość dużą trudność. W związku z czym dzisiaj taka jedna z propozycji dla osób, które osiąg- e, oglądają osiągalną sylwetkę, ale nie są, powiedzmy, na jakimś takim bardziej zaawansowanym etapie. Będzie to taka dosyć prosta metoda, która daje większe szanse na to, żeby tę sylwetkę nieco odtłuścić. Ponieważ y, nawet w kulturystyce, mimo że to jest proces najprostszy, to też nie jest takie y, zero-jedynkowe, że jest jeden schemat i się zawsze sprawdza. Są kwestie osobnicze, są kwestie genetyczne i tak naprawdę są pewne niuanse w całym procesie. I nie na każdego wszystko się sprawdzi, tak jak to by było powiedzmy w jakimś jednym schemacie. Dlatego odtłuszczenie sylwetki nie jest tak proste, ale w związku z tym mamy wiele narzędzi, z których możemy korzystać. I tych schematów może być kilka i jest kilka. I w zależności od osoby stosujemy różne zabiegi, żeby tę tkankę, żeby pozbyć się tkanki tłuszczowej z zachowaniem masy mięśniowej. Ale dzisiaj właśnie taki podam jeden sposób, jak można to zrobić. Być może ten sposób u ciebie się sprawdzi i mam nadzieję, że część z was wyciągnie sobie jakieś fajne wnioski w tym okresie, kiedy ta redukcja tkanki tłuszczowej z racji na okres tutaj wiosenny jest łatwiejsza, tak? Więcej energii, więcej słońca, cieplej i się więcej chce. I zacznijmy od tego.
Bierzemy sobie na warsztat osobę, która nie jest zaawansowana, tak? Nie jest to zawodnik kulturystyki, nie jest to osoba, która trenuje kulturystykę, która już ileś tam lat trenuje kulturystykę. Bierzemy sobie osobę, która powiedzmy obudziła się <laughs> ze snu zimowego, stanęła na wadze, no i myśli sobie, oj, trzeba, trzeba jednak zrzucić tę tkankę tłuszczową, lato idzie, co to będzie, tak? No i właśnie o takiej osobie mówię, tak? Załóżmy, że ta osoba jest zdrowa, nie ma chorób przewlekłych, no się obudziła ze snu zimowego, no i chciałaby sobie jakąś redukcję przeprowadzić. To pierwsza rzecz. Musimy sobie ustalić czas. Czas realny. To nie może być tak, że ktoś mówi sześć tygodni, muszę zrzucić dwadzieścia kilo. Więc to, to nie. Bo tutaj mam na myśli osoby, które chcą zrzucić powiedzmy te siedem, dziesięć kilo, tak? pięć kilo. To tak, tak o takich osobach. Nie mówię o wychodzeniu z otyłości. To jest w ogóle inny temat. No i dobrze, musimy mieć czas. I zakładając, że tygodniowo, tak w zdrowy sposób, y, można gubić zero przecinek sześć, zero przecinek osiem, nawet kilogram miesięcznie. Załóżmy te sześć, zero przecinek sześć, zero przecinek osiem kilograma, y, nie miesięcznie, tylko tygodniowo, no to już nam pokazuje mniej więcej, ile tych tygodni potrzeba, żeby załóżmy zrzucić siedem kilo. Załóżmy, to będzie taki wyznacznik, siedem kilo. No to dla siedmiu kilo, no to te dziewięć tygodni to jest realne, że w dziewięć tygodni siedem kilo zrzucę. Jak się bardziej zepnę, to mogę zrzucić kilo w tydzień, więc w dziewięć tygodni zrzucę dziewięć kilo. Tak? Więc to są realne założenia. To, to jest podstawa. Realne założenia w czasie. Więc mamy czas, mamy realne założenia. No i teraz jak postępować dalej? I tutaj moja propozycja. Można zrobić w ten sposób. Wziąć sobie kalkulator, taki jak jest, to są kalkulatory w internecie. Najlepiej wziąć kilka, powiedzmy z trzy, żeby z trzech były dane i potem sobie średnią ewentualnie wyciągnąć. I liczymy swoje zero kaloryczne, ten kalkulator nam wyliczy zero kaloryczne, przy bardzo niskiej aktywności. Używamy, bo tam jest to, są takie wskaźniki aktywności, to wybieramy najniższy wskaźnik aktywności.
I nam wyjdzie jakaś liczba. Czyli wyjdzie nam liczba zera kalorycznego, kiedy byśmy nie ćwiczyli. Czyli normalnie sobie żyjemy, mamy pracę siedzącą, z tego wskaźnika wynika, nie? I to jest nasze to, to zero. I teraz układamy sobie odżywczą, to jest klucz słowo, odżywczą dietę. Mus, muszą tam być składniki, nie, nie może być składników z przypadku. Muszą być składniki odżywcze. I musi być dobre makro. Ale to już temat na inny odcinek. I to jest, to jest bardzo ważne, że ta dieta ma być odżywcza, w makro, mikroelementy, w minerały, tak? To wszystko tam ma być. To nie może być jakaś dieta mono. Musi być odżywcza. Wszystko musi być w tej diecie. I wody musi być też dużo. I dobrze, to jest nasza baza. I teraz wchodzimy na tę dietę. W idealnym stanie byłoby tak, żeby na tej diecie spobyć z trzy tygodnie. Nie? Żeby zobaczyć, czy to zero kaloryczne, które wyliczyliśmy, faktycznie sprawia, że nasza waga, załóżmy, będzie stała w miejscu albo że się ustabilizuje. I w tym czasie, jak nie ćwiczyliśmy, no to nie ćwiczymy. Nic, nie ma żadnego treningu, żadnego cardio, nic. Żyjemy tak, jak żyliśmy. Tak jak się zbudziliśmy z letargu zimowego i chcemy zrzucić tam parę kilo, to dalej nie ćwiczymy. Tylko zmieniamy samą dietę. Jak już wdrożyliśmy się w tę dietę, powiedzmy te trzy tygodnie, wtedy włączamy krótki trening siłowy. Taki do godziny. Tam nie musi być full ćwiczeń na każdą partię. <laughs> Klatka od góry, od dołu, od boku, z każdego kąta, żeby zaatakować klatkę. Nie. Tam mają być podstawowe ćwiczenia, najlepiej wielostawowe i ma być krótki trening. Nie? I wtedy co się dzieje? Jeżeli mamy to zero kaloryczne, które faktycznie z wyliczeń zgadza się z naszym zapotrzebowaniem, to wtedy w czwartym tygodniu, jak włączymy trening, krótki trening siłowy, to tym zrobimy deficyt. I to będzie nasz deficyt. Czyli mamy fajną dietę, włączamy krótki trening. Krótki trening każdy jest w stanie zrobić. To nie jest wymagające, to nie jest jakieś duże cardio, coś tam. Jak to się ludzie rzucają zazwyczaj, a od razu i cardio, i trening, i coś tam, i, i milion brzuszków. Nie. Krótki trening i to nam robi deficyt.
I tak sobie jedziemy. I wtedy waga powinna już nam spadać w dół. Ale jedna rzecz. Waga jest wskaźnikiem drugorzędnym. Powtarzam, waga jest wskaźnikiem drugorzędnym. Pierwszorzędnym wskaźnikiem jest wygląd w lustrze i fotki. Robisz sobie fotki. Na pewno na początku musisz zrobić fotki, jak ty wyglądasz. Przód, tył, bok, bok. A waga jest drugorzędna. Bo może być tak, że przy okazji zrobisz rekompozycję i waga pójdzie kilo w górę, a będziesz wyglądać diametralnie inaczej. Super, będziesz wyglądać lepiej. Może tak być. A jak ty się skupisz na wadze, to ty powiesz, waga nie leci. <laughs> A to nie o to chodzi. Chodzi o efekt sylwetkowy i o odtłuszczoną sylwetkę wizualnie. Nawet jeżeli waga pójdzie w górę, a wyglądasz lepiej, to jest super. Więc dobrze, jedziemy sobie takim schematem. Robimy deficyt krótkim treningiem siłowym i teraz dojdzie do stagnacji, że nam ta, powiedzmy, waga się zatrzyma, a sylwetka się już nie będzie tak zmieniać. To mamy dwie możliwości. Mo- możemy zwiększyć objętość treningu siłowego. I ja byłbym za tym, bo ten bodziec treningu siłowego sprawia, że my dajemy bodziec na konkretną, konkretne partie mięśniowe i organizm otrzymuje sygnał: zatrzymaj te mięśnie, nie spalaj tych mięśni. Ja tak obrazowo mówię. Bo chodzi o to, żeby w tym procesie zachować najlepiej wszystkie mięśnie, a na początku tego y, y, procesu, jak osoba nie trenowała przez zimę, to jeszcze może delikatnie dobudować. I to jest ekstra, tak? Więc dajemy bodziec przez trening siłowy, zatrzymaj mięśnie, nie? Więc dalej nie mamy cardio, a tylko zwiększamy objętość treningową. Więc powiedzmy z takiego treningu pięćdziesięciominutowego robimy trening godzinę dziesięć, załóżmy, godzina piętnaście, bo podbiliśmy e, objętość. Dodaliśmy powiedzmy e, kilka ćwiczeń więcej. No i dalej tak jedziemy. Waga dalej powinna spadać. Dieta jest ta sama, nic się w diecie nie zmienia. Dieta jest odżywcza, z minerałami, makro, mikroskładniki, ona nam tworzy tą bazę odżywiającą nasz organizm, żeby to zdrowie cały czas było, żeby organizm hulał. I teraz znowu może nastąpić stagnacja. I co wtedy mamy? Wtedy mamy w, w naszych kartach mamy jeszcze cardio. I wtedy możemy sobie dorzucić małą dawkę cardio. Dlaczego małą? Bo nie chcemy jeszcze, póki, jeżeli nie trzeba, to nie chcemy poprzez cardio zwiększać prawdopodobieństwa, że nam wyskoczy kortyzol. Więc dajemy małą dawkę cardio, I kilka razy tylko w tygodniu, więc tutaj możemy zrobić dwadzieścia minut cardio trzy razy w tygodniu. Już będzie mm, większy wydatek energetyczny w skali tygodnia. Dieta nadal trzymana tak samo i robimy głębszy deficyt. I jedziemy dalej. I teraz w końcówce redukcji możemy zrobić dwie rzeczy. Albo zwiększyć cardio. Powiedzmy, jak było trzy razy dwadzieścia, może być sześć razy dwadzieścia, może być siedem razy dwadzieścia. Tylko wtedy ja bym tę sesję dwudziestominutową przesunął na okres pozatreningowy, oddalił od treningu siłowego. Albo druga opcja, możemy z tej naszej pełnowartościowej diety, gdzie wszystkie są składniki, odciąć kalorii. Ale końcówka diety, mam na myśli dwa trzy tygodnie, żeby nie robić dużej ekspozycji właśnie na te, bo powstaną pewne braki w diecie. Więc żeby nie robić dużej ekspozycji na braki w diecie i nie robić dużej ekspozycji na kortyzol. Więc dwa trzy tygodnie końcówki redukcji. Takie wiecie, już wisienka na torcie. I wtedy można tydzień, dwa tygodnie przed tą końcówką, ale lepiej tydzień, dorzucić jakiś spalacz. Dopiero wtedy. Wcześniej, jak ktoś ma problemy z energią, można użyć sobie kofeiny, tak? Ale mówię o takim spalaczu, powiedzmy jak johimbina na przykład, tak? Czy jakieś inne, może teraz nie będę mówił, ale jakiś tam spalacz, taki co działa, można wrzucić wtedy na samą końcówkę. Znowu, żeby ta ekspozycja na ten spalacz była jak najkrótsza, a zrobiła jak najlepszy efekt. Bo bez sensu jest dawać spalacz na początku redukcji. To w ogóle bez sensu. I wtedy ten y, schemat, który wam omówiłem, ma ręce i nogi, ma sens. Organizm jest odżywiony, jest zdrowie, kortyzol jest w ryzach. Y, robimy deficyt tylko treningiem. Potem dodajemy delikatnie cardio. I dopiero w samej końcówce redukcji jest spalacz, jest więcej tego cardio, można uciąć jeszcze z tej diety. Ale ten czas ekspozycji będzie tak krótki, że tam dalej zachowamy to zdrowie. Więc tym sposobem możemy naprawdę zrobić bardzo fajny efekt sylwetkowy, a jednocześnie mieć ten komfort podczas redukcji, komfort samopoczucia. Bo ja twierdzę, że na redukcji właśnie to funkcjonowanie podczas dnia, pozatreningowe funkcjonowanie, pozatreningowe samopoczucie, sen, to to są mega ważne rzeczy. Ja rozumiem, że są dziewczyny, że głodzą się i one zaciskają zęby, żeby przeżyć kolejny dzień. Na głodówce Auschwitz sobie robią. Ale naprawdę, sorry, nie róbmy sobie takich rzeczy.
Skoro są, skoro są metody skuteczne, które pozwalają osiągnąć ten efekt sylwetkowy w, na, na pełnym zdrowiu i w komfortowych warunkach, tak? A pamiętajmy, że metoda kulturystyczna, ze wszystkich metod, jakie gdzieś tam słyszymy o, o, o redukcji tkanki tłuszczowej, to metoda kulturystyczna jest najbardziej efektywna, najbardziej się sprawdza. Sp- sprawdza się w stu procentach. To jest sto procent pewności, że metodą kulturystyczną zrobisz redukcję tkanki tłuszczowej na wysokim poziomie. Nie? Natomiast tak przenosząc tę metodę kulturystyczną bardziej na ten obszar osób rekreacyjnych, które powiedzmy zimą nie trenowały, a chcą okresowo trenować, żeby ten tłuszcz, powiedzmy, żeby pozbyć się tłuszczu, to właśnie w tym schemacie się sprawdzi. Dlatego myślę, że to coś wam pokaże. Może ktoś z was spróbuje tym schematem jechać, żeby właśnie mieć tą dietę pełnowartościową, deficyt zrobić treningiem siłowym, to jest klucz. A cardio dopiero jest końcówka. Spalacz to jest końcówka. Ucięcie kalorii to jest końcówka. I pamiętajmy o nawodnieniu. To jest mega, mega ważne. Szczególnie kiedy się robi ciepło, tak? Dziękuję za wszystkie wasze komentarze. Zapraszam do komentowania tego odcinka. Podrzucajcie pomysły, o czym chcielibyście posłuchać, a ja taki odcinek mogę wam przygotować. Zapraszam na stronę w w w kropka osiągalna sylwetka Rafał Ron. Niech moc będzie z wami!